Zielony Feniks powstał w dwa tysiące dziewiątym roku. Stał się od Polkowic przez Opole akurat w ramach już dwunastej edycji imprezą międzynarodową. W ramach tego wydarzenia akurat odbywa się taka specjalna uroczysta gala, akurat gdzie wręczane są nagrody Zielonego Feniksa, które przyznaje kapituła Zielonego Feniksa. Jest to nagroda ogólnopolska. W tym roku pośród nominatów i laureatów mamy akurat marszałka województwa opolskiego, pana Andrzeja Bułę.
Zielony Feniks, wszystko co jest związane z gospodarką odnawialną, co jest związane z inwestycjami tego typu, ale wydaje się, że najważniejsza inwestycja powinna znaleźć się tu, w naszych głowach, inwestycja mentalnościowa, dlatego że ja zawsze wskazuję, że obszary takie jak zdrowie, edukacja, środowisko, właśnie inne źródła energii, które, którymi się zajmujemy, to jest coś, co wymaga wielu partnerów, ale przede wszystkim to się musi zacząć w naszych głowach. I to jest jak gdyby coś, co e, zawsze traktuję również w takich kategoriach wyróżnienia jako wyróżnienie dla zespołu, bo gdy popatrzymy na to wszystko, co się dzieje w obszarze gospodarki odpadami, ile budujemy nowych ripopów. Dla mnie też jest to porządkowanie naszego środowiska w kontekście tego, że może kiedyś faktycznie nasz rząd podejdzie bardzo poważnie do instalacji termicznego przetwarzania odpadów i wykorzystamy to jako paliwo alternatywne.
To jest pilotażowy program projektu międzynarodowego PowerT, który jest realizowany z różnymi partnerami zagranicznymi, z, z partnerem z Hiszpanii, z Francji, z Litwy, Włoszech i generalnie rzecz biorąc jest to program poświęcony ludziom ubogim energetycznie, czyli rodzinom, które nie stać się spłacić na drogie rachunki. I jakby takim głównym elementem tego programu jest obiekt architektoniczny, który jest autonomiczny energetycznie. Pilotażowy program jest przygotowywany w realizacji w gminie Kamionek u burmistrza Joachima Wojtali w Gogolinie.
Myśmy stworzyli takie rozwiązanie, które pozwala na zaadoptowanie niskich prędkości wiatru do celu produkcji energii elektrycznej. Panel wiatrowy przypomina ogrodzenie. Jakby podstawowym problemem tego typu projektów jest to, że ilość energii w takim metrze kwadratowym wiatru jest bardzo niewielka, stąd żeby cokolwiek uzyskać, trzeba mieć dużą powierzchnię. Więc jakby w pewnym sensie jakby koncepcją, która się narzuciła, było ogrodzenie. Myśmy stworzyli taki system małych turbin wiatrowych pionowych, gdzie każdy, każda turbina składa się z prądnicy i wirnika. Ona przypomina w pewnym sensie sztachetę w płocie. To jest taka wąska rura. No i ona jakby jedna obok drugiej tworzą cały system.